Pani Przewodnicząca, Panie i Panowie Radni, Szanowni mieszkańcy powiatu kamiennogórskiego. To dla nas wielki zaszczyt, że w imieniu samorządowców oraz mieszkańców naszego powiatu możemy na dzisiejszej sesji podziękować za 40 lat pracy w naszym powiatowym szpitalu oraz za 20 lat pracy w samorządzie, panie doktorze. Dziękujemy panu doktorowi Włodzimierzowi Krajewskiemu. Nie liczy się to, co mamy w życiu, ale to, kogo mamy w naszym życiu. Doktora Krajewskiego znają prawie wszyscy mieszkańcy naszego powiatu. Jako lekarza, który zawsze jest uśmiechnięty, pomocny. Jak piszą niektórzy, doktor o wielkim sercu, fachowiec, który wie, co to jest przysięga Hipokratesa. Ale doktor Włodzimierz Krajewski jest też skromnym człowiekiem i jak wielu z Państwa wie, niewiele o sobie mówi. Dlatego chciałabym przybliżyć postać, sylwetkę naszego doktora Włodka, że tak powiem. Znamy się, jesteśmy na ty, że może doktorze niekiedy mi się wyrwie Włodku, to proszę mi wybaczyć. Mało kto z Państwa wie, że doktor Włodek urodził się w Wieściszowicach, w gminie Marciszów, w swoim rodzinnym domu. Wiem to, doktorze, że zima była taka sroga i po prostu do mamy nikt nie przyjechał. Urodził się w domu. Po prostu. Po ukończeniu studiów medycznych i otrzymaniu dyplomu lekarza 15 września 1981 roku trafił pan doktor od razu do naszego szpitala. Był to wtedy szpital miejski w Kamiennej Górze, gdzie został zatrudniony 2 listopada, był to poniedziałek, 1981 roku. I drodzy Państwo, może nie byłoby w tej dacie nic dziwnego, jak to, że za 6 tygodni, 13 grudnia 1981 roku został ogłoszony i wprowadzony stan wojenny. Szpital w tym czasie borykał się z wieloma problemami, a szczególnie kadrowymi. Wtedy doktor Włodzimierz mieszkał w Boguszowie i miał problemy z dojazdem, bo tylko kto w stanie wojennym jest urodzony, część z nas akurat tak, to wie, jak to było z przemieszczaniem się z innego powiatu czy województwa. Wtedy to były województwa, nie mogłam znaleźć. Właśnie. Ale wtedy przyszła z pomocą dyrektor szpitala, doktor Chrzanowska. Była wspaniałym chirurgiem i ordynatorem oddziału chirurgii. Tak? Tak.
Pomogła panu doktorowi, żeby zamieszkał w Kamiennej Górze. W 1984 roku, jako młody doktor, pan doktor robił kursy, że to tak nazwę, w szpitalu górniczym w Wałbrzychu, szkoląc się na endoskopię. I to właśnie, szanowni państwo, z jego inicjatywy i przy wsparciu dyrektor dr Chrzanowskiej został zakupiony endoskop, na który złożyli się wszyscy dyrektorzy ówczesnych zakładów przemysłowych w Kamiennej Górze. Ten endoskop został kupiony za bardzo dużą kwotę, było kilka to tysięcy, ale dolarów. Takie to były czasy, no, sięgamy prawie 40 lat wcześniej. I w taki sposób powstała u nas na terenie naszego powiatu pierwsza pracownia endoskopii, którą otwierał doktor chirurg, specjalista od endoskopii, doktor Zbigniew Szklarz. Przepraszam, Zdzisław Szklarz. A pan doktor Krajewski otrzymał certyfikat uprawniający go do wykonywania takich badań. Wielu lekarzy przez te wszystkie lata uczyło się od doktora Włodzimierza Krajewskiego, że tak powiem, tej sztuki, tak? Nauczył pan doktor ich, z tego co wiem, perfekcji i fachowości. Później była pracownia gastroskopii, w której to dziedzinie, że tak powiem, pan doktor jest fachowcem. I również wyszkolił wielu, wielu lekarzy. Doktor Krajewski najpierw pracował w szpitalu miejskim, bo on tak się nazywał, później przekształcił się w NZOS, a teraz jest to Powiatowe Centrum Zdrowia. Zaczynał jako stażysta, później młodszy asystent, starszy asystent chirurgii, pracował w poradni chirurgicznej, był kierownikiem izby przyjęć przez 10 lat, jeździł w karetce pogotowia jako lekarz, pełniąc oczywiście dyżury w naszym szpitalu i przyjmując ciągle pacjentów, bo wszyscy tak zapamiętali doktora i tak będą pamiętać, jak będzie dalej, panie doktorze. W tym samym czasie zostaje radnym pierwszej i drugiej kadencji w mieście Kamienna Góra. Były to bardzo trudne czasy, bo to po tych wszystkich przejściach pan doktor został, także było bardzo dużo pracy, ale z tego co wiem i z co rozmawiam, to zawsze pan doktor znalazł czas, żeby z ludźmi po prostu mieć czas porozmawiać i ich problemy w jakiś sposób, jak tylko mógł, żeby zostały załatwione, żeby tym ludziom pomóc. W 2002 roku pan doktor startuje na radnego, że tak powiem, powiatu i przez 3 kadencje, drugą, trzecią i czwartą, godnie pełni funkcję radnego powiatowego, pracując zawsze w dwóch komisjach Rady Powiatu.
Będąc radnym powiatu, pan doktor Krajewski silnie zabiegał o budowę bloku operacyjnego. To jakby stało się priorytetem, jest chirurgiem, więc dobrze wiedział, jak wyglądał ten blok operacyjny, sala operacyjna. Ale nie zabiegał tylko tutaj w powiecie, ponieważ chciał, aby samorządy też ościenne wsparły dofinansowanie tego bloku operacyjnego. I tak się udało, że pan doktor Krajewski, pani Bożena Ziemiańska i ja złożyliśmy wizytę w ościennych samorządach, prosząc ich o wsparcie finansowe na budowę tego bloku operacyjnego. I muszę tu Państwu w tym momencie powiedzieć, że właśnie z tej inicjatywy pana doktora samorząd Lubawki, gdzie był burmistrzem, był świętej pamięci pan Tomasz Kulon, przekazał 230 tysięcy złotych na budowę tego bloku. Samorząd gminy Kamienna Góra, gdzie był wójtem pan Stanisław Szmajdziński, przekazał kwotę 180 tysięcy złotych. Gmina Marciszów, pan wójt Zawierucha, gmina przekazała z radnymi 100 tysięcy złotych. Ja tu muszę powiedzieć, że też przy dużym, największą kwotę przekazało miasto Kamienna Góra. Tu są jeszcze radni, widzę, że nas też słuchają. I wsparcie duże dała pani Bogumiła Pawlukiewicz, która z panem doktorem dobrze i się znała, współpracowała, przekonując wszystkich radnych, abyśmy przekazali dużą kwotę na ten blok. To było w roku 2009, była to kwota 850 tysięcy złotych. Radni powiatu w tym czasie przekazali kwotę 806 tysięcy złotych, co dało kwotę 2 milionów dodatkowych środków, aby ten blok operacyjny mógł, proszę Państwa, powstać. Cel był jeden: poprawić bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców naszego powiatu. I to się udało, panie doktorze. Pracuje pan na wspaniałym bloku operacyjnym wraz ze swoimi kolegami. Ale było to możliwe dzięki też wsparciu właśnie samorządowców i porozumieniu się, jak to nazywam, między podziałami i byli to ludzie, którzy chcieli to zrobić. I bardzo im też serdecznie przy okazji tutaj dziękujemy. Drodzy Państwo, drogi Włodku, o kilku ważnych momentach udało, myślę, się mi powiedzieć w tym momencie z Twojego życia, żeby tak nie za bardzo przedłużać. Ale o jednej rzeczy najważniejszej nie zapomniałam. I chcę to teraz powiedzieć. O Twojej żonie Wiesi. Uwaga, bo mi się głos łamie. O Twojej żonie i dwójce dzieci. Muszę w tym momencie powiedzieć, że córka pana doktora jest lekarzem, jest anestezjologiem, że też gratulujemy. No.
Ale drogi Włodku, Wiesiu, mogę powiedzieć, bez twojego wsparcia, bez twoich dzieci, które nie miały taty na święta, na weekendy, ty to wszystko zniosłaś. I za to z całego serca my wszyscy i mieszkańcy dziękujemy tobie, Wiesiu. I dziękujemy, kłaniamy się też twoim dzieciom, że wszystko przeżyły, nie mając taty, który wiecznie po prostu biegał, bo zawsze chciał coś zrobić dobrego. Ale wiem, że kocha was wszystkich i dla rodziny by zrobił wszystko, ale za te dni bez niego dziękujemy z całego serca. Najpierw podziękujemy żonie. Tak.
Niestety zdarzył się wypadek przy pracy.
Nie szkodzi.
Nie szkodzi, ale to z serca.
Albo tak przekażę panu, bo jak już
<laughs>
Zabieramy, każdą różę zabieramy oczywiście.
było, za tą wytrwałość i trwanie przy Włodziu przez tyle lat, pomimo pracy, wiadomo jak to jest z lekarzami, często w domu nie ma. Żona też musi mieć pewne cechy, żeby to zdzierżyć, tak powiem. Dziękuję po prostu.
My również bardzo dziękuję. Ja po 40 latach odzyskałam męża, zobaczymy, jak to będzie na tej emeryturze. Mam nadzieję, że świat w dalszym ciągu jest w stanie otworem przed nami, bo wreszcie nie będzie dyżurów, nie będziemy sprawdzać w grafiku, czy można się umówić, czy nie można.
Też pięknie.
Także zaczynamy nowe życie.
Nie doszłam jeszcze do końca.
Przepraszam bardzo.
<laughs>
Życie się zaczyna. Zaczyna się po 40, proszę Państwa.
Po 40. Pan doktor Włodzimierz Krajewski jest jednym z tych lekarzy, którzy w naszym szpitalu od 40 lat pełnią dyżury, można powiedzieć, non-stop. I za to jeszcze raz i tobie, droga Wiesiu, i tobie, Włodku, z całego serca dziękujemy. Drogi doktorze, chcemy wyrazić naszą wdzięczność osobie, która przez wiele lat swojej pracy zawodowej i samorządowej służyła drugiemu człowiekowi. Dziękujemy bardzo i z całego serca. Ja mam nadzieję, że pan doktor będzie u nas jeszcze w szpitalu pełnił jakieś dyżury i pracował w POZ. Wiesiu, nie denerwuj się, ale to nasza prośba. Nikt sobie nie wyobraża chyba, że tam zabraknie Włodka.
No, pomyślimy, pomyślimy.
A drogi Włodku, jeszcze na koniec takie motto Jana Pawła II chciałabym tutaj powiedzieć. Jeszcze będzie pięknie, mimo wszystko. Tylko załóż wygodne buty, bo masz do przejścia całe życie. Dziękujemy z całego serca.
To jest od wszystkich samorządowców. Bardzo, bardzo dziękujemy jeszcze raz. Mogę uściskać?
Bardzo, oczywiście. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
My dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Króciutko, szanowni państwo, pani starosta już tutaj bardzo wiele ciepłych i dobrych słów powiedziała o Włodku. Ja jeszcze tylko powiem, że mamy taką pamiątkę przygotowaną, Włodziu, którą zaraz Ci tutaj wręczę w imieniu nas wszystkich oczywiście i wszystkich mieszkańców naszego powiatu. I odczytam tylko, co jest tutaj napisane, oprócz tej sentencji naszego papieża, którą przed chwilą pani starosta również odczytała. Podziękowanie dla pana Włodzimierza Krajewskiego. Składamy serdeczne podziękowania za 40-letnią pracę lekarza w Powiatowym Centrum Zdrowia, jak również za wieloletnią działalność na rzecz naszej społeczności jako radnego powiatu kamiennogórskiego. W związku z przejściem na emeryturę życzymy panu dużo zdrowia, pomyślności, zadowolenia płynącego z poczucia dobrze wypełnionej służby. A tak jeszcze zupełnie osobiście tylko jedno zdanie powiem, że szanowni państwo, oprócz tego, że no Włodek, jak mieszkańcy Kamiennej Góry wiedzą, no był po prostu świetnym lekarzem, to też był naprawdę, no jest wesołym, fajnym człowiekiem i bardzo dobrym kolegą. I ja go takim wspominam, bo mieliśmy okazję spotykać się, tak powiem, na niwie samorządowej i poza nią również, i te wszystkie spotkania zawsze w mojej pamięci będą, bo Włodek to bardzo, bardzo dobry kolega. Dziękuję małżonce za wszystko, dziękuję Tobie, Włodku, też i myślę, że jeszcze będzie okazja się spotkać. A teraz przekażę tą pamiątkę. Dziękuję bardzo. Ja ci tak, Włodziu, stanę tutaj, żeby wiesz, wyrównał koło Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Zdjęcie. Dobrze.
Tutaj pokażemy mieszkańcom.
Dziękujemy.
No.
W imieniu Rady Powiatu to dla mnie ogromny zaszczyt, że w imieniu radnych nas tutaj wszystkich zgromadzonych, ale myślę też, że tych, którzy w poprzednich kadencjach tutaj pełnili funkcję, razem także z panem doktorem pragnę te podziękowania też przekazać na Państwa ręce. A to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę dzisiaj za tę piękną pracę, za ten piękny jubileusz, za to piękne oddanie i niesamowitą służbę dla mieszkańców powiatu kamiennogorzowskiego przekazać. Naprawdę jestem zaszczycona, wzruszona i od wszystkich Państwa radnych takie podziękowania na Państwa ręce tutaj składam.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Panie Piotrze. Bardzo dziękuję Panie kolego.
Jeżeli Włodziu coś chcesz, To tutaj, proszę cię.
Jeżeli mogę jeszcze Państwu zająć kilka minut dosłownie, to jestem bardzo wzruszony tą całą sytuacją. Nie myślałem, że to będzie aż tak uroczyście. Bardzo dziękuję za to zaproszenie panu staroście, pani wicestaroście, oczywiście całemu zarządowi i wszystkim radnym, których tutaj widzę dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie, za te cudowne tutaj chwile. Dziękuję, że zauważyliście, że to, bo myślałem, że po prostu sobie przejdę na emeryturę po cichu, tak jak zwykle i będzie wszystko dobrze, ale Państwo to zauważyliście i za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I dziękuję wszystkim pracownikom, z którymi z szpitala oczywiście w pierwszej kolejności tutaj chcę powiedzieć o szpitalu, o oddziale chirurgicznym, wszystkim kolegom, z którymi pracowałem, paniom pielęgniarkom, służbie socjalnej, która z nami współpracowała i wszystkim kolegom z innych oddziałów bardzo serdecznie dziękuję. I tutaj muszę też wymienić jeszcze może niezauważalnych pracowników, ale bardzo istotnych pracowników laboratorium. Bardzo dziękuję za współpracę, za to, że te panie zawsze znalazły tą krew, <laughs> która była potrzebna. Będą wiedziały, o co chodzi, do ratowania życia naszych chorych. Bardzo serdecznie dziękuję. Do końca się jeszcze z Państwem nie żegnam, jeśli chodzi o swoją pracę zawodową, ponieważ prowadzę jeszcze gabinet i myślę, że na razie przy nim pozostanę. Zapraszam, jeśli ktoś będzie chciał.
Może niekoniecznie.
Życzę.
Zdrowi,
Ale życzę oczywiście przede wszystkim życzę wszystkim zdrowia. Z okazji świąt składam wszelkie najserdeczniejsze życzenia świąteczne i noworoczne wszystkim Państwu tutaj zgromadzonych. I jeszcze raz bardzo dziękuję.
Samych zdrowych tylko zaproś.
Samych
Tak. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas i dziękuję serdecznie za te uhonorowanie. Jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwy. No cóż mogę więcej powiedzieć teraz.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Brawo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję.